Cześć! Co wspólnego mają ze sobą kiwający łapką kotek przynoszący szczęście, średniowieczni japońscy strażacy oraz jeden z najlepszych kasków wyścigowych, w których ścigać możemy się nawet w klasie MotoGP? Jeśli jesteście ciekawi, zapraszam na dalszą część filmu, w którym omówię najnowsze grafiki, które otrzymał SHOEI X-SPR Pro i opowiem o paru ciekawostkach, bo myślę, że warto poświęcić parę słów na historię powstania tych grafik, a w dalszej części materiału omówię dane techniczne dotyczące Shoeia X-SPR Pro. Ja mam na imię Mariusz, jestem doradcą klienta w sklepie mototour.com.pl, a także testerem odzieży i akcesoriów motocyklowych. Witam na kanale Tylko Jazda. W rękach mam jeden z najlepszych, jeżeli nie najlepszy sportowy kask na świecie, a z pewnością jeden z najlepiej wykonanych. Shoei słynie z bardzo wysokiej jakości wykonania i dbałości o detale, ale w tych nowych grafikach przeszli już samych siebie. X-SPR Pro, następca bardzo dobrze przyjętego i lubianego X-Spirita trójki. Pro od Professional, czyli jest to kask, w którym możemy ścigać się na profesjonalnych zawodach, ponieważ kask ten posiada homologację FIM, dzięki czemu możemy ścigać się w nim nawet w królewskiej klasie MotoGP. Nie oznacza to jednak, że nie możemy w tym kasku jeździć po ulicach, bo jak najbardziej możemy i bardzo wielu motocyklistów z całego świata właśnie ten kask wybiera do również codziennej jazdy. Od dobrych już kilku lat Shoei wypuszcza na rynek kaski współprojektowane z Markiem Marquezem, który nie tylko pomaga w rozwijaniu najnowszych technologii wyścigowych, ponieważ ściga się on dokładnie w tym modelu, czyli X-SPR Pro, ale i także projektuje, współprojektuje, inspiruje grafiki. I takie też grafiki poza XSPR-em otrzymała cała seria, cała rodzina kasków Shoeia, czyli m.in. Neotec, NXR, GTR czy nawet Glamster. Ja jednak skupię się na wyjątkowo ciekawym malowaniu Motegi, malowaniu XSPR-a. Motegi 4, czwórka, ponieważ jest to już czwarte malowanie z serii Motegi. Poprzednie Spirity również miały malowanie Motegi. Malowanie oczywiście nawiązuje, nazwa malowania nawiązuje do japońskiego toru, na którym rozgrywana jest runda MotoGP. Bardzo ciekawa jest historia, która stoi za tym malowaniem i także mnogość nawiązań kulturowych do sztuki, tradycji japońskiej, z której to Shoei słynie, w końcu jest japońską marką, lubi w swoich grafikach nawiązywać do japońskiej kultury. Tak było chociażby z przepięknym malowaniem origami, czy też sięgając trochę dalej do historii z malowaniem Kionari. I nie inaczej jest w przypadku malowania Motegi. Z tyłu znajdziemy kiwającego łapką kotka.
Kotek ten w kulturze japońskiej ma być dobrą wróżbą. Ma przynosić, jeżeli kiwa on prawą łapką, przynosić pieniądze. Jeżeli kiwa on jednak lewą łapką, tak jak w tym przypadku, ma on być dobrą wróżbą przynoszącą szczęście. A więc jeżeli jesteście pechowcami, albo wręcz przeciwnie, jesteście szczęściarzami i chcecie to podkreślić, to być może będzie to malowanie właśnie dla Was. Być może kupicie ten kask i jutro wygracie w totka, albo wygracie na najbliższej rundzie zawodów, na które będziecie się wybierać i będziecie się w tym kasku ścigać. Jeśli mowa o wyścigach i o kasku do wygrywania, nie mogło zabraknąć wyścigowej szachownicy. Tutaj też taka ciekawostka, być może Wy tego na nagraniu nie widzicie, natomiast ten kask na żywo robi ogromne wrażenie. Cały kask w zasadzie pokryty jest malowaniem typu połysk. Natomiast niektóre elementy, akcenty wykończone są w metaliku. Połyskują takimi drobinkami srebra, jak farba metaliczna na samochodzie. No i tak mamy z szachownicą, tak mamy tutaj na tych czerwonych akcentach u góry, co na żywo robi niesamowite wrażenie. Jeżeli chodzi o nawiązania do kultury japońskiej, to mamy ich tutaj więcej. Na górze znajdziemy takie okręgi, które mogą przywodzić na myśl oczy. No i jeżeli ktoś ma takie skojarzenie, to nie pomyli się, ponieważ ten tutaj okrąg, który przywodzi na myśl źrenicę oka, wpisany ma symbol w środek i ten symbol oznacza właśnie oko. Jest to nawiązanie do postaci Hikeshi. Kim oni byli w średniowiecznej Japonii? Otóż byli oni mężczyznami, którzy podczas pożaru miasta wspinali się na dachy budynków, wypatrywali, gdzie ma miejsce pożar i później biegli, żeby to zagrożenie zneutralizować. Czyli musieli się odznaczać wyjątkową tężyzną, wręcz atletyczną tężyzną fizyczną, doskonałym wzrokiem i umiejętnością szybkiego reagowania. A ich motto tutaj najciekawsze brzmiało First to arrive, second to no one, czyli w wolnym tłumaczeniu pierwsi na miejscu, nigdy za kimś. Świetne motto jak na kask, który służy do wygrywania. Świetne motto dla kogoś, kto lubi się ścigać, kto lubi wygrywać, dla kogo bycie za kimś, bycie drugim po prostu nie jest opcją. No i właśnie to zainspirowało Marca Marqueza, aby taki symbol na tym kasku umieścić. Kolejna grafika XSPR-a, sygnowana numerem 93, współprojektowana również z Markiem Marquezem, nosi nazwę Barcelona. Od toru Circuit de Barcelona Catalonia, na którym również rozgrywane są rundy MotoGP.
Katalonia, w dodatku rodzinne strony Marca Marqueza. Grafika ta nawiązuje tymi mozaikami, którymi pokryty jest cały kask, do mozaik słynnego architekta Antoniego Gaudi, którego to pracę możemy podziwiać, wybierając się na wycieczkę do Barcelony, a kolory mają przywodzić na myśl kolory Morza Śródziemnego. W dodatku na górze znajdziemy mrówkę, która to już nie pierwszy raz pojawia się na kaskach Marqueza. Pewnie niektórzy zastanawiają się dlaczego. No, zapewne tylko fani Marqueza. Ale dlaczego ta mrówka się tam znalazła? Ponieważ Marquez z mrówką się identyfikuje, gdyż ten mały owad potrafi pomimo swojej niewielkiej budowy przenieść ciężar kilkusetkrotnie większy. I on analogicznie, pomimo jego niewielkiej postury, potrafi opanować niesamowicie mocne, potężne, szybkie motocykle. A teraz kącik techniczny. Jeśli chodzi o skorupę, nie mogło być inaczej. Multikompozyt, konkretnie pięciowarstwowy multikompozyt włókien szklanych, organicznych i specjalnych. W dodatku kask ten dostępny jest w 6 rozmiarach i aż w 4 rozmiarach skorup, czyli XSS, S, M oraz XL i 2XL. Dlaczego jest to takie ważne? Ponieważ w dopasowaniu kasku chodzi o to, ażeby EPS dolegał jak najbliżej naszej głowy, a żeby później skorupa dolegała jak najbliżej EPS-u, żeby nie było tej wolnej przestrzeni. Więc im mamy mniejszą głowę, tym wskazane jest to, by skorupa była mniejsza, żeby nie wypełniać tej przestrzeni poduszkami policzkowymi i nie upychać dodatkowych pianek czy też elementów wyściółki, które będą poszerzać ten kask w środku, tylko żeby właśnie zrobić skorupę, która jest mniejsza. Więc jeżeli szukacie dobrego kasku, dobrze dopasowanego, który będzie zgrabnie wyglądał na waszej głowie, a co za tym idzie, będzie miał do waszej postury ciała dopasowaną najlepszą możliwą aerodynamikę, bo im kask mniejszy, tym teoretycznie stawia mniejszy opór powietrza, to warto wybrać te kaski, które mają jak najwięcej ilości rozmiarów skorupy. Kolejny temat to waga. X-SPR Pro nieco przytył w stosunku do jego poprzednika, no ale jest to konsekwencją tego, że kask spełnia nową normę ECE 2206, która to norma wymusza na producentach produkowanie jeszcze bezpieczniejszych kasków. Te testy certyfikacyjne są dużo bardziej rygorystyczne niż w poprzedniej normie, no i wymusza to stosowanie większej ilości materiałów, za czym idzie nieco większa waga. Natomiast nadal jest tutaj bardzo dobrze, bo W SC mamy 1415 gramów, a na tle konkurencji i tak jest zdecydowanie dobrze. Weźmy sobie dwóch konkurentów tego kasku, czyli na przykład HJC RPHA1 czy też Araya RX7V Evo, które są nieco cięższe od XSPR-a. Oczywiście porównuję tutaj kaski już z nową normą ECE 2206. Co jednak równie ważne, jeżeli nawet nie ważniejsze niż waga, jest to wyważenie kasku. Ponieważ jeżeli kask jest zbyt ciężki na szczęce, no to ciągnie nam kark w dół, co po dłuższej jeździe, zwłaszcza sportowej, torowej, gdzie bardzo mocno pracujemy ciałem, powoduje najpierw dyskomfort, a później po prostu ból, a w dłuższej perspektywie problemy z karkiem. Jest to wyważenie kasku. I tutaj Shoei, inżynierowie Shoeia zrobili świetną robotę, ponieważ X-SPR Pro wyważony jest idealnie 50 na 50. Co też jest ważne, to aerodynamika, która tak samo jak w motocyklach, które jeżdżą w MotoGP, z roku na rok jest poprawiana, tak samo i została tutaj poprawiona w stosunku do poprzednika. Choć jeśli chodzi o motocykle, to w tym sezonie chyba konstruktorzy troszkę przegięli. Sami <laughs> zresztą wiecie, jak te motocykle teraz wyglądają. Jeśli chodzi o aerodynamikę, to z roku na rok jest ona coraz lepsza, ponieważ motocykle osiągają coraz wyższe prędkości, zwłaszcza jeżeli chodzi o kaski torowe, które ścigają się w klasie królewskiej. Na początku testowane są one w tunelu aerodynamicznym, a później na testy biorą je najlepsi, najszybsi zawodnicy na świecie i testują je na najszybszych na świecie torach. No i później wnoszą poprawki. I tak oto powstał X-SPR Pro, kolejne wcielenie najszybszego kasku sportowego Shoeia, który to aerodynamikę ma bardzo rozbudowaną. Wystarczy spojrzeć na te spoilery, które mają stabilizować kask prosto podczas jazdy z prędkościami nawet 350 km na godzinę, bo Shoei chwali się właśnie, że ten kask testowany był przy prędkościach tak wysokiego rzędu. A co jeżeli chodzi o wytłumienie? Panuje w motocyklowym środowisku przekonanie, że jeżeli kask posiada bardzo wydajną wentylację, jak to posiadają kaski sportowe, to wówczas będzie słabo wytłumiony. No i częściowo jest to prawda, a częściowo jest to mit, ponieważ zdarzają się kaski, które Kaskami sportowymi są, posiadają doskonałą wentylację, ale i też bardzo dobre, jak na kask sportowy, wytłumienie, o czym ja się przekonałem pierwszy raz jeżdżąc w RPHA 1 i byłem bardzo zaskoczony tym, jak dobrze wytłumiony jest ten kask. I jeżeli chodzi o XSPR-a, oczywiście wentylację mamy tutaj ultra wydajną, 7 wlotów powietrza. A jeżeli chodzi o wytłumienie, to tutaj posłużę się danymi kanału Champions Helmets, anglojęzycznego kanału, który zajmuje się właśnie testowaniem takich parametrów kasków. I testuje wszystkie kaski przy tych samych parametrach, czyli przy jeździe autostradowej z prędkością 120 km na godzinę, a czujnik, który mierzy ilość hałasu, umiejscowiony jest przy uchu. No i w przypadku RPHA 1 mamy 100 dB, co jest jak na kask sportowy niezłym wynikiem. Tutaj dla odniesienia mogę powiedzieć, że taki GTR 2 od Shoeia, który jest uznawany za kask o bardzo, bardzo dobrym wytłumieniu, jest to kask typowo turystyczny, szosowo-turystyczny, uzyskał wynik 97 dB. Jeżeli zaś chodzi o XSPR-a, to mamy tutaj 99 dB, co jest naprawdę bardzo, bardzo dobrym wynikiem. Aby jeszcze lepiej zobrazować Wam ogląd sytuacji, taki super sportowy AGV Pista GPRR uzyskał wynik 107 dB. A więc te 99 dB w przypadku kasku z homologacją FIM i doskonałą wentylacją jest naprawdę bardzo dobrym wynikiem. Tym sposobem dochodzimy do końca dzisiejszego materiału. Ja Was zachęcam do obejrzenia innych filmów na naszym kanale, zwłaszcza jeżeli chodzi o serię bestsellery, z której dowiedzieć możecie się, co klienci naszego sklepu w minionym roku wybierali najczęściej, a wybierali te produkty dlatego, że są po prostu dobre. Na dziś się z Wami żegnam, dziękuję za uwagę, do zobaczenia, cześć!